Cześć, cześć, tutaj właściciel serwera kokscraft kropka p l i dzisiaj chciałbym wam pokazać kilka zmian, dlatego że trochę się zmieniło i uznaliśmy w sumie razem z programistami, że warto by było was poinformować co jakiś czas o zmianach, które są e, na serwerze. E, dzisiaj taki dosyć ważny update. E, dodaliśmy przede wszystkim e, e, nowe topki. E, mogliście sobie zauważyć, tutaj są właśnie, e, wcześniej już były dodane sezonowe, dzienne, tygodniowe, aczkolwiek możecie zobaczyć tak na dobrą sprawę teraz, e, ile nasi gracze mają I Q. E, Co jeszcze z takich ciekawszych rzeczy? No, nie, nie, nie za specjalnie dużo jest. Trochę, trochę poszperaliśmy w statystykach, trochę, trochę mamy tych informacji i e, topki, możecie się z nimi zapoznać. E, dodaliśmy nowe rangi, jak widzicie. E, możecie się przekonać, jakie są dokładnie te e, rangi w sklepie. Czy coś takiego jeszcze? No, więc yy, dodaliśmy przede wszystkim, o właśnie, to taka ciekawa rzecz, testujemy nowe właśnie addony i postanowiliśmy właśnie yy, dodać takie właśnie szlaki i dzisiaj właśnie w sklepie dostępny jest dotyk Midasa, który jak widzicie tutaj dodaje taki tytuł i tak jak dodatkowo jest tutaj napisane, plus wszystko czego dotkniesz zamieni się w złoto, więc jak widzicie ten tytuł no, należy do jednych z takich właśnie ciekawszych. Można sobie po prostu pobiegać, pozmieniać trochę kolory, no i tak, taki randomowy tekst nam wpadł tutaj do głowy, więc wydaje mi się, że to jest dosyć ciekawy i ważny update, yy, który jakoś trochę, yy, trochę nam przesunął pracę nad antycheatem, ale myślę, że wszyscy będą zadowoleni. Zresztą dużo osób, dużo osób prosiło o taki, taką rzecz, więc no musieliśmy wszystko trochę poprzestawiać. E, dodatkowo e, tutaj musiałbym wam pokazać, ale nie wiem, czy dużo osób bije, ale dodaliśmy automatyczne obudowanie łóżka na Bed Wars Voidless, więc możecie to wbić sobie i przetestować. A czy coś jeszcze z takich ciekawszych rzeczy? Wydaje mi się, że możemy jedynie dołączyć do gry yy, i zakończyć w ten sposób odcinek, dlatego tutaj kurde nikt nie chce do mnie dołączyć. I dodatkowo także niestety, ale zostaliśmy przez państwo polskie e, zmuszeni do dodania, dodania podatku na serwerze, więc ja tylko proszę, możecie wbić na solo, bo nagrywam to, e, nagrywam to o godzinie czwartej, więc trochę, trochę się tutaj dzieje, ale, ale no poczekajmy chwilę i zobaczmy, aż wszyscy tutaj dołączą. E, dodaliśmy dodatkowo współdzielenie kont, jak widzicie, e, tutaj pani i pan Truskawka grają razem, a ja gram z Wojanem, więc y, można teraz współdzielić konta pod warunkiem, że w nazwie, w nazwie jak widzicie są, to są takie konta, które to są specjalnie. E, ja wam to, to pokażę w kolejnym, na razie to jest tylko dostępne w beta testach, więc no tam będzie po prostu łączenie kont y, z tymi, z tym szczególnym, ale ja, żeby wam zaprezentować, to po prostu y, poczekam chwilę, żeby zaliczyło mi po prostu punkty i pokażę wam, na czym polega mniej więcej e, podatek serwerowy, więc y, uczyłem się ostatnio Godbridge'a. To momencik, za chwilę, za chwilę przejdę do czerwonego i damy radę.
Jeszcze tylko chwila. Zazwyczaj mi to trochę szybciej idzie, tylko troszkę stresuję się na odcinku. Oj, tutaj coś mi się y, spadło. Eee, kowadło czerwonym jest. Łóżko twojej drużyny zostało zniszczone. Spokojnie. Już tutaj radzę sobie sklep. O kurde. No i jak widzicie, podatek serwerowy działa. E, I ten. I to tyle, jeśli chodzi o update. Nic, no mówię, dużo, dużo rzeczy zostało takich ważnych dodanych. Mm, i to tyle, jeśli chodzi o zmiany na dzisiejszy dzień. E, życzę miłego grania i, i tyle. No, warto, żebyście wbili po dużo dodanych rzeczy. A, dodatkowo zapomniałem powiedzieć, że każda osoba, która poprawnie napisze e, swój nick w komentarzu, dostanie koksa pod tym e, filmem, więc chyba warto brać udział. E, jeszcze chciałbym wam powiedzieć kilka rzeczy i w tle postanowiłem wam wkleić e, mój parkour. E, no, postanowiłem tutaj jakby dać wszystkie jakby próby przejścia, żeby pokazać wam, że tak, ja potrafię tak skakać i czasami też zdarzają się jakieś upadki, jakieś niepowodzenia, więc jakby tu macie teraz wszystko widoczne w tle, po to, żebyście mogli ocenić też tego wszystkiego autentyczność. Ale jako że jestem właścicielem serwera kokscraft, to postanowiłem z wami pogadać, bo niewiele właścicielów polskich serwerów postanawia rozmawiać z, z ludźmi po prostu z community serwera, więc no postanowiłem, że no czas się odważyć na takie rozmowy i po prostu zamienić z wami kilka zdań, tak żeby po prostu było wszystko jasne, bo dużo pytań pada z waszej strony, dużo pewnie się zastanawiacie nad takimi rzeczami, no i nie ma chyba raczej jakiegoś takiego lepszego sposobu, jak na takie właśnie monologi, w którym ja odpowiadam na pytania właśnie, które wy zadajecie, bo tak jak mówiłem, no na polskich serwerach nie spotkałem się z taką sytuacją nigdy. My raz robiliśmy właśnie e, konferencję z ludźmi, gdzie gadaliśmy właśnie na temat i takie coś oczywiście będzie można powtórzyć. No ale myślę, że taki monolog, w którym ja mówię, jak serwer wygląda, co się dzieje, jakie planujemy zmiany, także jest spoko, a dodatkowo z takim fajnym akompaniamentem parkura w tle i spokojną muzyką będzie wam się to słuchało bardzo dobrze. I na pewno będzie wam się to oglądało bardzo przyjemnie i będziecie mogli się skupić w stu procentach na tym, co mówię. Także wykorzystując moją rolę, czyli C E O, dużo osób się pyta akurat, co to znaczy C E O, a C E O jest bardzo proste, ponieważ to znaczy oczywiście taki właściciel czy dyrektor, muszę sam wyszukać aż co to znaczy C E O, C E O co to znaczy, to wystarczy wyszukać sobie w Google, więc to dyrektor generalny, zarządzający, więc no nie mówcie dla mnie dyrektor i tak dalej, wystarczy Szymek czy coś, to będzie spoko, nie musicie jakoś tam szczególnie, albo możecie nawet mówić ej ty, nie, nie wymagam od ciebie nie wiadomo czego.
E, więc no, jako dyrektor fajnie bym się wypowiedział odnośnie tego, jak, e, jak serwer ten, w ogóle rekordy ostatnio pobili, pobiliśmy właśnie, to było dwanaście tysięcy osób. Bardzo dużo, to było w związku właśnie ze startem serwera Bedwars, e, startem minigry Bedwars. No w ogóle to jest gra taka, która nie, nie było na początku, jej dużo osób o tym nie wie, no na KoksCrafcie na początku Bedwarsów nie było. No i właśnie postanowiliśmy później właśnie ten tryb dodać e, jako właściciel, no na to zezwoliłem po prostu, no i teraz to był akurat dobry ruch, wiadomo, czy jakiś serwer polski jest bez Bedwarsów? No chyba nie, chyba nie ma takiego, więc no wiadomo, że trzeba było akurat coś takiego dodać. No i teraz sami wygrać na Bedwarsach właśnie, więc, więc to wiadomo, że, że to była dobra myśl. I, i dobrze, dobrze, że wprowadziliśmy właśnie tryb Bedwars także do nas na serwer. Ale wracając do tego wszystkiego właśnie na początku, do ca- całości właśnie mojej wypowiedzi, e, tak jak najbardziej e, dużo się dzieje, dużo się będzie działo, e, no i przede wszystkim no, dziać się będzie, bo jakby to dopiero początek serwera wystartowaliśmy w grudniu i tak uważam, że czas jak najbardziej dobrze spędziliśmy, dużo robiliśmy, co widać fajne lobby, na przykład teraz skaczę na parkurze właśnie na nim. E, no i, i coś jeszcze takiego konkretnego chciałem wam pokazać? No nie, no chciałem wam właśnie przejść do najważniejszej rzeczy, czyli do nowości, które zostaną wprowadzone z czasem. Między innymi właśnie będzie to, że nie będę wstawiał więcej ośmiominutowych filmów, bo to trochę dłuży się i oszczędzę wam drugi część. Druga część będzie niebawem, myślę, że na razie sobie zakończmy. Cześć.